Katarzyna Kretkowska, członkini zarządu województwa wielkopolskiego, odpowiedzialna między innymi za służbę zdrowia, odpowiada na stwierdzenia zawarte w interpelacji radnego Marka Sowy dotyczącej znieczuleń podczas porodu w szpitalu w Lesznie. Leszno jest wyspą w porównaniu do innych szpitali, pisał radny Prawa i Sprawiedliwości. Co mówią liczby? Katarzyna Kretkowska wyjaśnia, że znieczulenie zewnątrzoponowe jest zabiegiem medycznym, istnieje ryzyko powikłań, a także przeciwwskazania do jego wykonania. Można je stosować w odpowiednim zaawansowaniu porodu, gdy szyjka macicy ma rozwarcie czterocentymetrowe. W szpitalach, w których organem prowadzącym jest samorząd województwa wielkopolskiego, jest tendencja zwyżkowa zastosowania znieczuleń. W różnych placówkach to od ośmiu procent do dwudziestu sześciu procent porodów. A jak sytuacja wygląda w Lesznie? Do czerwca odbyło się trzysta czterdzieści pięć porodów, przy których tylko dwa razy w czerwcu zastosowano znieczulenie. Dlaczego tak mało? Co bardzo istotne, do wykonania tego zabiegu jest potrzebna obecność lekarza anestezjologa, a tych w szpitalu w Lesznie brakuje. W odpowiedzi na interpelację radnego Marka Sowy jest także zapewnienie, że liczba znieczuleń w Lesznie będzie się zwiększać. Tymczasem o rodzące walczy szpital w Kościanie, zachęcając je właśnie znieczuleniami przy porodach naturalnych. Tutaj organem prowadzącym jest powiat kościański. Kilka miesięcy trwały szkolenia, a teraz szpital jest gotowy ulżyć kobietom w czasie porodu. Na oddziale jest dwunastu lekarzy, w tym sześciu specjalistów, dwie lekarki rezydentki i dziewiętnaście położnych. Jak informuje Wojciech Maćkowiak, dyrektor szpitala, rocznie w Kościanie na świat przychodzi ponad czterysta noworodków.